Siema, tu znowu Daww1234. Nagrywamy kolejny odcinek z Castlevanii. Tak jak już widzicie, mam level 6, czasu 21 minut przegranych. Więc zaczynamy dalej. Muszę ogarnąć jeszcze sobie klawisze, przyzwyczaić się do tego, bo naprawdę nie wiem, co jest ze mną. O, Maxim! Co ty tu robisz, ziomuś? Okej, dobra, nie chcę się tego czytać. Fajnie bieg. O, nie chcę tego. <clears throat> Bosik. Ta. Fuck. Oła. Idę. No, myślałem, że będzie uderzał. Mama ostatniego. Jesteś pomocny bardzo, ty. O! <clears throat> I na jeszcze jednego wygarnąłem manę. Ale to nic, że tak marnuję właśnie manę, jak wy to widzicie. Bo jeśli go pokonam, to dostanę kulę regeneracyjną, tak to nazwę. No i ogarnęłem. Spadaj kula, spadaj, bo nie ma czasu. Dostaniemy jakąś umiejętność? Tak, Lizard Tail. A co ona nam daje? Bo nawet nie wiem. Zaraz zobaczymy. Okej, mamy slide, czyli wślizg. Tak jak widzicie. O mój Boże, pierwsze mopki. Fuck, będę je po prostu ze ślizgu bił. Bo one nawet tego nie ogarną. Jak widzicie. O, Later Bootsy, czemu ja tutaj nie zaszedłem wcześniej? Chyba szkielety też nie są odporne, no właśnie. Na zdrowego kopa w pysk. Soul Orb.
Wezmę to, bo przynajmniej daje mi trochę defa. To nie jest spellbook, to jest relikwia. Allow user to recognize how much damage. A, dobra. To jest po prostu, widzę, jaki damage zadaję mobkom teraz. I widzę critical. To mi bardzo pomoże w grze. No i tylko po to, nie myślałem, okej. Trzeba coś specjalnego mieć. Czyli teraz... Nie mam pomysłu, wiecie? Dobra, wiem, gdzie się przejdę. No i właśnie o tym mówiłem, że teraz będziemy błądzić. No czemu <clears throat> na daszu się drzwi nie otwierają? Prawie byśmy sięgnął tą krzywą łapą. Ale dobra, muszę ogarnąć, gdzie ja muszę iść. Nie mam naprawdę pomysłu, gdzie by pójść. Ale... Tu te dwa wejścia po prawej stronie, jeśli się orientuję, to tam był Doris Locket. Więc to na pewno nie tam. Chyba to będzie trzeba pójść. Dobra, wiem gdzie. Źle poszedłem. Ale szybko śmigniemy. Tam. Jeśli posiadamy dasza, to to będzie bułka. Z dżemorem, a nie z masłem. <clears throat> Fuck, nie miałeś tu spadać. Tam już nie. Nie wiem, czemu się <laughs> poruszam ślizgiem. Ale okej. Szkielet. Fuck, musiał. Zobaczmy, poprzednio miałem cię na 3 buły. No, teraz na 2. Czyli coś tam się poprawiło. Jeszcze mnie uderzysz? No, myślałem. Fuck, nie ten przycisk.
Nie korzystam z save'a. Nie wiem, co ja zrobiłem. O, dobrze, że tego nie wziąłem. Tam, jeśli się nie mylę, to będzie Spill. Tam był spellbook. O, tu nie mam co iść w ogóle. Czyli już wiem, że to nie tu. Już jest plus, przynajmniej wiem, że nie tu. Okej. The Wailing Way? A nie. Szkoda, że już nie piszę po prostu, jak wchodzę. Wiecie, jak wchodzę w daną lokację, to już nie wyświetla mi się nazwa. A tu co było? Że ja tu nie zeszłem? Czemu ja tu nie zeszłem? Room of Illusion. No fuck, no. No, pomimo uniku i tak mi sięgnął. Temu już nie przyszło tak łatwo. Uderzaj. Spam klawiszem do dasha. No, Medusa Head, tak jak wam wspominałem. Fancy bandana. Okej, ale nie będziemy tego chyba zakładać. O, fuck, co to jest? O. Właśnie takich miejsc szukam. Dobra, i tu jest teleport. Tak wyglądają teleporty w tej Castlevanii. Gdzie się przeniosło? No trochę daleko. O, bumerangi mają. Ała. Uuu. Ale jest jeden plus, te bumerangi da się rozwalić. Yeah. Ale fuck. Giełka lekka. Ale okej. Zaraz sprawdzę, co tam zebrałem tak naprawdę. Tu będziemy brnęli na ślepo. Uuu, fajny. Ej, zrzucił mnie i będę musiał go znowu bić.
Czy wy słyszycie, <laughs> jakie on dźwięki wydaje? Ale są banalne. Ghosty. <laughs> Myślałem, że tylko ja takie dźwięki słyszę, ale nie. O, a ten co? No nie. O fuck, ale bym zginął, nie ten przycisk. Okej. I szybko szytujemy. Co to? Uncurse. Okej. Przeciw ektoplazmie. No i tak już widzicie, będziemy musieli tak się wrócić tam na prawo. Ale to innym czasem. O, save. Dobra, i tu sprawdzę, jak nasz timing wygląda, więc krótkie cięcie. Nie, dobra, z timingiem dajemy radę. Więc lecimy dalej. Tyle zawędrowałem po to, aby tylko zasejwować. Nie ten kej. Pewnie jeszcze was będę chwilę denerwował tym cofaniem, przybliżaniem, cofaniem, przybliżaniem. Cofaniem, przybliżaniem. I takie tam. No tak jak właśnie teraz omyłkowo nie ten klawisz wciskam. Po prostu muszę się przyzwyczaić. Po prostu czasami za dużo crasha jest. I klawisze mi się mylą. Tak jak zauważyliście wcześniej w poprzednim filmiku crasha. Kilka razy zamiast skoczyć uderzałem. Bo po prostu klawisz. Wszystko przez durny klawisz. Czemu tu nie zawędrował? Uuu, fajny jesteś. Ła. I bijesz, nie? O fuck, ale ty napierdzielasz. Ale ty naginasz nieźle. No giń.
Pat. A co to są w ogóle za drzwi? Nic z niego nie ma, okej. Ale dużo się dowiedziałem, Doris Locket. Kocham takie rzeczy po prostu, które bardzo dużo wnoszą. Doris Locket, yeah. Taka komnata kosmiczna. Oj, tak jak już... Oła. Tak jak już wspominałem, bombery. Nie zobaczyłem, jak wygląda pieśń. Chyba nie, pokazywałem wam. Mi się nie spodobała. Idziemy tu? Okej, tam. Strasznie dużo mnie uderzają już. Nie lubię tego. Tu nie mówię wcale o zombie, bo to tam nic mnie prawie nie uderza. Gorzej z bomberami. I teraz tak. Na pewno użyję ostatniego mojego pontiona. Chociaż posiadam jeszcze drumsticki. Ektoplazma. Trzeba się pilnować, aby nie zaraziła. Bo wtedy, jeśli się dobrze orientuję, to spadają mi obrażenia zadawane. Spada mi po prostu atak. Zbroja. O, ale mi to zbroja. Myślałem, że będzie jakiś plate epicki, a tu klot, tunik. Pff. O, ale troszeczkę daje powera. A tu co mamy? Podnosi coś? Nic nie podnosi. O. Okej. To mi nie pasuje. Znowu bombery. No fuck, no nie da się ciebie. Jakoś nie wiem. Oczywiście będzie coś tam? Będzie. Dobra, wiem, idę tak. No, teraz jakoś nie dostałem. A ty byku. Krzesło? What the fuck? A na jakiego grzyba mi krzesło? Lol. No, nawet tego użyć nie mogę.
Relikwie. Lol. Okej, dobra. Co by tu zrobić? Pójść dalej? Jem dalej. A z praniem wyjdzie, czy to był dobry pomysł? Nadal kręci mnie ten. <laughs> Będzie jakieś połączenie? Nie, nie będzie. Clock Tower. Chyba. Nie, dobra, na razie sobie to odpuśćmy. No i niepotrzebnie w ogóle zachodziłem tam. Ponieważ zrespiły mi się wszystkie... Fuck, wszystkie mopki mi się zrespiły. Drumstick. Będę musiał oszczędzać tego drumsticka, bo on jest nieziemsko leczy. Okej, schodzimy. Tu nie byłem. Tak jak mówiłem, trzeba wybrać jedną drogę. A jeśli ona nas nie zaprowadzi nigdzie. Skeleton Cave, co to jest? Nie, nie chcę ciebie. Dobrze mi z tym, co mam. Go nie wiem, jak naprawdę uderzyłem. Ale to nie jest chyba takie ważne. Myślałem, to była Spira, tak? Ja to już bardziej uważam za halabardę. No i teraz tabel! Co to jest? Czy co, żyjesz czy nie? Aha, dobra. Chyba wiem. Okej. Jeszcze mnie dosięgnął tą... O ten co?
O, chyba dostanę. A nie, tu nie ma czegoś takiego. Świecznik. Nice. Krzesło, świecznik. Co jeszcze? Może lusterko zaraz zbiorę jakieś. Oła. I znowu Maxim. Jaki śmiech. Epicki. Aha, okej. Ej, ale nie chciałbym was zamartwiać, ale czas mnie goni. Ale to tylko takie a propos, że z czasem nie jest za dobrze. Opa. Yeah! Okej. Tak się cieszę, ponieważ kończymy. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. I jak tutaj widzę, tak, dobrze widzę, jest kolejne przejście dalej, ale to w następnym odcinku. Na razie.